Bagietowa, proszę się przywitać, jak porządna bagietowa.
Witam wszystkich y, obserwatorów sierżanta Bagiety.
<laughs> Dobrze, że przypału nie narobiłaś, po imieniu nie mówi, nie, mi nie powiedziałaś.
Właśnie, właśnie już prawie miałam.
<laughs>
Jasna cholera, mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. E, dzisiaj jadę z Bagietową. Jedziemy sobie, dzisiaj ja nie prowadzę, Bagietowa mnie zebrała prosto z mieszkanka, ponieważ jedziemy do sklepu po coś na komary, bo z racji tego, że mieszkamy blisko lasu, to tutaj nie wszyscy umieją jeździć.
Ta bagietowa właśnie miała prawie wypadek zrobić.
No, tak jak kiedyś. <laughs> Dobrze, że był protest policjantów, wtedy nie dostaliśmy mandatu. Także jedziemy do sklepu kupić coś na komary, bo jest lipa straszna. Nie wiem, czy ten pan ma jakiś problem ze sobą, czy pani?
<laughs> Bo jest nienormalny.
Chyba jest chyba tak. To jak już jadę z bagietą, to zróbmy jej promocję i promocję Instagrama naszych psiaków. Także wbijajcie na Polish Dog Adventures, będziecie mieli link w opisie filmu. A dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co sądzą policjanci o pracownikach ochrony. Zapraszam. Jeżeli chodzi o pracę policyjną i grupę zawodową pracowników ochrony, to to jest chyba grupa zawodowa, z którą zaraz po ratownikach medycznych, pielęgniarkach, lekarzach będziecie mieli chyba najwięcej do czynienia i będziecie najczęściej musieli z nimi pracować, ponieważ każda interwencja w sklepie wielkopowierzchniowym czy w jakiejś Biedronce i tak dalej na pewno będzie się zaczynała, bagietowej się kicha na kielicha chyba. Może co będzie wieczorem. Każde ujęcie sprawcy kradzieży sklepowej, czy na przestępstwo, czy na wykroczenie, a będziecie z tym mieli masę do czynienia, zawsze będzie się zaczynało rozmową z ochroną, która będzie Wam przekazywała tą ujętą osobę. I sprawa, o której mówił też chyba Officer czterysta jeden, bo nagrywał podobny film. Zauważcie, że zawsze albo, poli-, albo ochroniarze zostają policjantami potem, często tak jest, albo emerytowani policjanci zostają ochroniarzami. Także te zawody się gdzieś przenikają, ale musimy sobie powiedzieć, że to są dwa zajebiście różne zawody. Jakby pragmatyka stworzenia tych zawodów jest podobna, bo i ochroniarze, i policjanci są od tego, żeby chronić życie i zdrowie ludzkie, czy też tam mienie, przed jakimiś zamachami, ale robią to w kompletnie inny sposób i ta praca nie ma ze sobą y, za wiele wspólnego. Pokutują gdzieś tam jakieś stereotypy na temat pracowników ochrony, że to są ludzie niewykształceni, ludzie jakoś mało inteligentni i tak dalej, a jest to tak samo krzywdzące jak wszystkie stereotypy o policjantach, że to są alkoholicy, dziwkarze, nieroby i tak dalej. I znam i bardzo ambitnych ochroniarzy.
Którzy będą przez pół sklepu gonili typa, łapali go i trzymali go do y, przyjazdu policji i wykonywali rzetelnie swoją robotę, czy nawet poświęcali swoje życie i zdrowie innym osobom. A znam też policjantów, którzy będą całym, całą noc siedzieli w radiowozie i, i nie robili nic kompletnie. Jeździli i nie reagowali albo ustawili się gdzieś pod mostem i, i po prostu nie robili nic całą służbę. Także wszystkie takie stereotypy są krzywdzące i po prostu są nieprawdziwe dla większości ludzi reprezentujących dany zawód. Czekaj, co miałem powiedzieć? Ja się stresuję, jak przy tobie nagrywam, nie potrafię tak nagrywać. Więc co myślę o pracownikach ochrony? No, dopóki robią to, co mają robić, wszystko jest ok. Są to normalni ludzie i najczęściej da się z nimi normalnie porozmawiać i współpracuje się z nimi nieźle. Problemem jest tutaj podejście do zawodu ochroniarza w Polsce, bo ochroniarze najczęściej nie mają odpowiednich środków yy, ani sił do wykonywania swojej pracy należycie. Nie są przeszkoleni z zakresu samoobrony, nie mają środków przymusu bezpośredniego najczęściej. Nie są przeszkoleni prawnie, to jest na zasadzie dostaje mundur czy tam jakieś inne ubranie, w którym ma y, robić swoją robotę. Mają przeszkolenie godzinne z B H P i tutaj kończy się ich, tutaj kończą się ich kompetencje. Problem zaczyna się robić wtedy, kiedy, i to jest chyba największy problem pracy ochroniarza, z którym spotykam się w swojej pracy, kiedy ochroniarze zaczynają robić z siebie szeryfów i próbują robić policyjną robotę za nas, często siebie narażając na ogromne niebezpieczeństwo i narażając innych ludzi na niebezpieczeństwo, narażając siebie na konsekwencje prawne, nawet karne, dyscyplinarne. Kiedy ja przyjeżdżam na miejsce, gdzie ochrona ujęła jakieś osoby, to w tym momencie ich rola się tak naprawdę kończy. Co mnie najbardziej denerwuje, kiedy ja przyjeżdżam i mamy ujętego sprawcę wykroczenia, czyli najczęściej kradzieży w sklepie, zaczynam mówić do tej osoby, żeby dała mi dokument i tak dalej, a za mną stoi ochroniarz i mówi: no i kur... nie słyszałeś, co ci pan policjant powiedział? No wyciągaj to z kieszeni. Nic mnie tak nie wkurza, jak takie szeryfowanie przez ochronę, bo ja szanuję ich pracę, oni powinni szanować moją pracę i dopóki szanujemy się nawzajem i nie wchodzimy sobie w drogę, to wszystko jest ok. Ja staram się im nie, nie wykonywać ich roboty, oni nie, nie wykonują mojej. Sprawa staje się o tyle niebezpieczna, kiedy, bo tak, jeżeli to jest jakiś dziadzio, który gdzieś tam próbuje coś ukraść, wszystko jest ok. Ale kiedy ci ochroniarze zaczynają przejawiać agresję często w stosunku do osób, nie będąc absolutnie przeszkolonymi, nie mając odpowiednich środków najczęściej, po prostu narażają się na to, że ta agresja do nich wróci i że te osoby skierują tą swoją agresję w ich stronę, a od odpierania takich zamachów i od reagowania na takie rzeczy jest policja. To my mamy broń palną, to my mamy środki przymusu bezpośredniego, my wiemy najczęściej, jak się w takich sytuacjach zachować. Dotarliśmy do miejsca docelowego naszego. Masz chyba nakaz. Takim koronnym przykładem zaogniania sytuacji przez ochronę jest historia, którą często opowiadam Jest ona związana z ochroniarzami na dworcu w Katowicach. Tam ochrona jest wyposażona w środki przymusu bezpośredniego i zresztą bardzo dobrze, bo w ten sposób wyleczyli dworzec w Katowicach tak naprawdę z narkomanów i innych dziwnych ludzi. Natomiast y, sam byłem świadkiem, jak ci ochroniarze nie do końca słusznie używają gazu, robią to bardzo chętnie i robią to nieprawidłowo w stosunku do jakichś tam agresywnych ludzi, a potem jak już na tyle zaognią sytuację, że nie potrafią sobie z tym poradzić, to dzwonią na policję i musimy po nich sprzątać. Tak to wygląda. Dobra, potem sobie dokończę. Także pamiętajcie, żadna skradziona bluzka za pięćdziesiąt złotych czy szynka za pięć złotych nie jest warta waszego życia i czasami warto odpuścić. Lepiej zapamiętać, jak taka osoba wygląda, przekazać nam precyzyjne informacje, niż samemu bawić się w policjanta, nie mając do tego odpowiednich środków i narażając siebie i inne osoby na utratę życia czy zdrowia. Oczywiście jest coś takiego jak ujęcie obywatelskie i każdy obywatel ma prawo ująć sprawcę przestępstwa czy wykroczenia na gorącym uczynku i przekazując niezwłocznie odpowiednim organom, ale zawsze trzeba to robić z głową i tyle. Także podsumowując, dopóki każdy robi swoją robotę tak, jak robić powinien i nie wchodzi w kompetencje drugiej osoby, to wszystko jest w porządku. Ja mam z ochroniarzami w sumie dziewięćdziesiąt procent moich wspomnień z pracy związanych z ochroną. To są wspomnienia dobre, zawsze się jakoś tam szanowaliśmy, lubiliśmy, zawsze się nawzajem pozdrawiamy, mówi się jakieś cześć, jak się gdzieś wchodzi, więc wspomnienia mam raczej dobre. To by było na tyle. Także dzięki wielkie, że mnie oglądacie. Wchodźcie na mojego Face'a, Insta, Discorda, grupę na Facebooku, wejdźcie na Instagrama Bagietowej, czy właściwie którą, którego Bagietowa prowadzi, bo to jest Insta y, naszych psiurów. No i to tyle. Trzymajcie się na razie, cześć, hej.